W czwartek na specjalne zaproszenie władz miasta Braniewo odwiedził Jacek Protas, wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Wizyta wiceszefa zarządu województwa rozpoczęła się od ponadgodzinnego spotkania w Urzędzie Miasta, podczas którego burmistrz Monika Trzcińska oraz szef Wydziału Inwestycji i Promocji Jerzy Budkiewicz przedstawili plany rozwoju Braniewa na najbliższe cztery lata.
Od początku swojej kadencji mówiłam, że mam kilka pomysłów na nasze miasto, na, na Braniewo. Te pomysły nie mogą być realizowane w oderwaniu od województwa. Dlatego zaprosiłam pana marszałka do Braniewa, żeby zapoznać go ze swoimi pomysłami, żeby powiedzieć mu, co chciałabym, żebyśmy w naszym mieście zrealizowali. Wiem, że pan marszałek, panu marszałkowi podobały się te pomysły, że podszedł do nich realnie i że będzie nas wspierał w naszych poczynaniach.
Pani burmistrz zaprosiła mnie po to, żeby porozmawiać o planach samorządu Braniewa na najbliższe cztery lata. Chce współpracować ze mną, chce nabierać doświadczenia i słuchać samorządowców z wieloletnim stażem. Pani burmistrz zaczyna swoją karierę samorządową, ale naprawdę ma bardzo wiele zapału i dzisiaj przekonałem się o tym, że ma również bardzo wiele ciekawych i realnych do zrealizowania w najbliższym czasie pomysłów. Pomysłów oczywiście związanych z inwestycjami, związanych z ożywieniem jakby społeczności Braniewa w, we ścisłej współpracy z przedsiębiorcami, z organizacjami pozarządowymi, z różnego rodzaju stowarzyszeniami. To, to bardzo ciekawy i ambitny plan.
Ważnym tematem rozmów była koncepcja zagospodarowania ponad czterdziestu hektarów gruntów miejskich, na których miałby powstać między innymi ogród botaniczny, ścieżki biegowe i trakty spacerowe. Według władz inwestycje umożliwią stworzenie unikalnego produktu turystycznego, który w przyszłości ma przyciągnąć turystów z Polski i z zagranicy.
Braniewo leży na trasach turystycznych. Braniewo jest przepięknym miastem turystycznym, potrzebuje produktu turystycznego, a my ten produkt turystyczny chcemy tu w Braniewie stworzyć.
Pokazaliśmy panu marszałkowi naszą propozycję rozwoju Braniewa w kontekście produktu turystycznego, który miałby się rozwijać od, Braniewianie będą wiedzieli, od terenu Zamku Biskupiego do Żelaznego Mostu. Jest to o, o, obszar zamknięty od północy rzeką Pasłęką, który ma powierzchnię razem z terenem po byłym stadzie ogierów łącznie ponad czterdzieści hektarów. I jeśli położymy nacisk na to, żeby zacząć organizować tam plenerowe atrakcje, inwestować w konkretne pomysły, które stworzą kompleks do rodzinnego spędzania czasu, spowodujemy sytuację taką, że pomożemy dla naszego ogrodu botanicznego, spowodujemy, że rodzinnie będziemy spędzali czas, skorzystamy z basenu, rzeki Pasłęki, parku dendrologicznego, tych pomysłów, które tam dzisiaj panu marszałkowi żeśmy przedstawiali. Trudno jest o nich teraz mówić, bo każdy z nich będzie wymagał konsultacji społecznych i trzeba będzie jeszcze przedyskutować, czy będzie to, co myślimy, a poza tym, czy to będzie dokładnie w tym miejscu. Natomiast jeśli mamy tak doskonały teren, można powiedzieć płuca Braniewa, i już coraz więcej oddolnych inicjatyw w kierunku rozwoju, mówmy, organizacji pozarządowych, a nawet przedsiębiorczości społecznej, to musimy po prostu razem z tymi liderami organizować coś, żeby w tym mieście y, zaczynało tętnić życie, bo nie sztuka jest zrobić inwestycje, sztuką jest zapełnić ją ludźmi. Jeśli uda nam się to na obszarze między Zamkiem Biskupim, pałacem, terenem e, Baszty Bramnej po byłym zamku e, do Żelaznego Mostu, to oczywiście basen będzie w centrum i wtedy będziemy mogli mówić o tym, że dzisiejszy bój o połączenie mostu i basenu będą fraszką, a jednocześnie bardzo pomocną inicjatywą, bo stworzymy jeden bardzo mocno pracujący kompleks.
Planowane inwestycje miałyby zostać zrealizowane dzięki środkom europejskim.
Mamy do dyspozycji regionalny program operacyjny, a w nim miliard siedemset dwadzieścia sześć milionów euro, więc olbrzymie pieniądze do dyspozycji dla, dla wszystkich w naszym województwie. Po to, żeby po nie sięgnąć, trzeba mieć właśnie dobrze przygotowane programy, dobrze przygotowane projekty, spójne projekty, które, które będą zapewniały rozwój gospodarczy przede wszystkim dla lokalnych społeczności. Dzisiaj przez ponad godzinę rozmawialiśmy o tych planach. Ja zadawałem pytania, oczywiście przekazywałem również swoje uwagi i mam dobre zdanie o, o, o tych projektach. Uważam, że one są po pierwsze realne, po drugie mogą przynieść dla Braniewa ten powiew świeżego powietrza w postaci inwestycji, w postaci nowych miejsc pracy i w postaci uatrakcyjnienia tego ważnego przecież w historii Warmii miejsca, tego największego miasta Warmii w średniowieczu. Pora nawiązywać do tych, do tych tradycji, wykorzystywać wielki potencjał, który, który tutaj drzemie. Ja zobowiązałem się, że, że będę pomagał pani burmistrz, jak tylko będę potrafił, bowiem no, zawsze takie wsparcie nie tylko samorządu województwa, ale również innych instytucji się przyda.
Podczas spotkania omówiono również możliwości pozyskania środków finansowych na budowę drugiego mostu oraz remonty i modernizację dróg.
Ważny, ważnym punktem spotkania była e, informacja ze strony pani burmistrz o trudnej sytuacji, jeśli chodzi o jedyną naszą przeprawę przez rzekę Pasłękę. Mówimy o tej przeprawie, która obsługuje e, Ruch kołowy. Często trzeba powiedzieć i ten ruch, który gwarantuje nam bezpieczeństwo. I pani burmistrz nie omieszkała poinformować pana marszałka, że w przypadku zagrożenia to jest jedyna możliwość przejazdu straży pożarnej. I ponarzekaliśmy trochę, mówiąc o cysternach przejeżdżających przez miasto i zakorkowanym mieście i ros-, rosnącym z tym niebezpieczeństwie. Pan marszałek oczywiście wysłuchał, zgodził się z tym, że sytuacja jest trudna, ponieważ od dłuższego czasu ma informację o tym, bo już byliśmy u pana marszałka z informacją o moście. Natomiast bezpośrednio nie może pomóc w finansowaniu, bo takich środków w obrębie Urzędu Marszałkowskiego nie ma, ale wesprze nas w poszukiwaniach dalej, w innych, w inny, z innych źródeł. Natomiast tu musimy być w bezpośrednim kontakcie, tak żebyśmy na bieżąco informowali, gdzie udajemy się, tak żeby marszałek mógł na bieżąco wspierać.
W czasie wizyty wicemarszałek przekazał również informacje, które najbardziej zadowolą kierowców. W planie remontów dróg wojewódzkich ujęto dwie drogi leżące na terenie powiatu braniewskiego: pięćset siedem na odcinku Braniewo-Pieniężno oraz W pięćset cztery z Braniewa do Pogrodzia.
Mogę dzisiaj już powiedzieć, że, że są w planie w kolejnej perspektywie finansowej dwa tysiące czternasty dwadzieścia do realizacji. Tych inwestycji na drogach wojewódzkich już aż tyle nie będzie, co w poprzednim okresie, ale dwie drogi w powiecie braniewskim będą zrealizowane i, i powiat braniewski jest w, pod tym względem w absolutnej czołówce w naszym regionie.
Dodatkowo samorząd województwa planuje remont linii kolejowej na trasie Braniewo-Olsztyn.
Oprócz tego przygotowywana jest do głębokiej modernizacji droga kolejowa, czy linia kolejowa między Braniewem a Olsztynem. Tutaj myślimy nie tylko o skomunikowaniu samego Braniewa ze stolicą województwa, ale również w perspektywie o uruchomieniu połączenia Kaliningrad, Braniewo, Olsztyn, po to, żeby również skomunikować naszych północnych sąsiadów i z Braniewem, i z Olsztynem.